Witam, tutaj notomamybigos. Ym, no to mój pierwszy odcinek nowego let's playa. Zapraszam. A, cie-, ciekawy początek, naprawdę. Bardzo ciekawy. Mogę powiedzieć, że się go naprawdę nie spodziewałem. Chociaż czego tak właśnie spodziewałem. O, ale szczęście, że jest robię. Robię sobie łóżko. Od razu jak ten... Albo nie, najpierw sobie zrobię miecz. Tak, tak, miecz. Miecza. No dobra. Trzy drzewa sobie steguję i na razie tyle z drewnem. No i jeszcze jedno. Nie, to jest za dużo, nie chcę mi się. <clears throat> Wiele osób, wiele osób, których znam, uważa, że Minecraft jest nudny. No. Debile. Nie, żartuję. Każdy ma własne zdanie. Próbuję nawiązać jakiś temat z wami. I się zaczyna.
<coughs> No. Świnka. Aha, właśnie, bo ja miałem te. A ja jestem zapom zapomniałem po prostu. Y, trzy, dwa, raz, dwa, trzy, jeden, raz, dwa. Hop. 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 Ha, ha, ha. Błaha, błaha. No i jeszcze. Tak na potem, żeby mieć. Więc jak wam obiecałem, idę po te owce. No i, i świnia załatwię. Eee? Ale te świnie są ubogie. Jakby one mogą być takie bezczelne i dawać mi tylko jedno mięso. Czy jedna mi nic nie dała. Ham jeden. Powiem im rodzicom o wszystkim. No. Dobra. Jedziemy. Owca, owca, owca. Fajna rzecz. Jeden. Dwa. Aha, to to wcześniej walnąłem. Nie, szarych nie chcę. Szare są brzydkie. O i... I mam łóżko. A wezmę sobie jeszcze na zapas. Tak mi się udało, stalowiec. Barwnik sobie wezmę. Ja używam kwiatków tylko do barwników. Tak, dla... No, tak jakby co. Jum. Nie, może nie będę biegał. Oszczędzam jedzenie. Co? Już? A, w mordę. Że tak się wyrażę. Ech, ech, ech. A właśnie, yy, nie wiem, to powiedzieć wcześniej, mój pierwszy odcinek mojego let's playa i drugi będzie nagrywany na... Be, bez potworów. Dopiero tam w trzecim i tam w czwartym i tam dalej. Oczywiście jeśli będą one, no to dopiero potem dopiero będzie. O, ale fajne. Chyba tu sobie zamieszkam. <laughs> Tak, jasne. Wy mi wierzycie? Mm, nie, ale nie, tak szczerze, fajnie, fajnie. Interesująco.
No, w sumie to nie to, co J J Joker robił, no ale inni. Żeby tak, właśnie, żeby nie było, że go reklamuję. WoW. WoW. No, fajnie takie wzgórze. Jeszcze jest dużo tych drzew. No, fajnie, fajnie. No bo zrobię sobie domek na drzewie. Nie. To jest głupi pomysł. Wow, mam skórę. Ech, dobra, jak na razie tutaj sobie pomieszkam. Tak przez chwilę oczywiście. Gdyż, albo nie. Nie. Nie, gdzie tutaj mieszkać? Kto to wymyślił? Naprawdę, ja nie wiem, co za debil wymyślił takie... Ech. Dobra, lepiej się już nie będę w ogóle odzywał. Jabłko! A to jest dużo tych drzew. Już takie wysokie, no, mordę. Mordę jeża, panie bocz... Y, panie fer... Y, paździoch, nie wiem. Aha, i mi w ogóle jedzenie nie schodzi. Ech. Ech, ech. Jabłko, jabłko, ja chcę jabłko. No. Ale fajnie tak po drzewach skakać jak małpa, jak to mówi mój dziadek. Au! Nie, on tak nie mówi. Czy mówi jak małpa, ale nie mówi au. Nieważne. Yeah. Dobra. Kop. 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 I podkop. Błaha, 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 bu, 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 błaha. No, to było takie zabawne, że się uśmiałem. A wy nie. <laughs> Nie wiem, to było głupie. I dalej nie mam gdzie mieszkać. Ja muszę... Nie. Y, moim teraz celem... No i znowu schodki takie fajne. Y, moim celem jest znaleźć kanion. I koło tego kanionu tak chwilowo zamieszkam. O, bagno. Widzę tutaj i krowę. A krowy nie, nie, nie potrzebuję. Bo krowy są dla frajerów.
Bagno. Nie przepadam za bagnem. Raz to grałem na multiplayer survival. Spadłem w takie fajne miejsce i od razu zamieszkałem, było świetne. Pozbieram sobie. Przy, przyda się. Jak to mówi mój kolega, którego nigdy nie znam, nie znałem i nie znam go. No, naprawdę. Kupa, kup, dobra. Uspo- już się uspokowuję. Uspokow... Już się uspokoję. Hechszpan. Nie mam gdzie mieszkać. Rodzice mnie nie kochają. Co się tu żart taki sceniczny. No jest. Ta świnia była dobra. To była szczymiecha. Moja krew. Yy, znaczy ten. Yy, nieważne. Grzybek. Konio! Yy, nie, jaskinia. No, też dobrze. Pokopię trochę ka sto, pokopię, pokopię trochę stone'a, żeby mieć cobblestone'a. Takie dziwne to jest trochę. Dobra. Węgla potem pokopię. Really? Really? Nie no, jaja. No, takie zabawne. Tylko nie wiem, o co w tym chodzi. No, w jednym kabarecie słyszałem. Nie powiem wam, bo będę sobie reklamował. Właśnie, jak słyszeliście takiego kawała, to od ten taki jeden, nie wiem czy znacie, czy raczej znacie, taki Karol Strasburger, czegoś tam nazywa. Takie świetne kawały opowiada. Słuchajcie tego. Przychodzi baba do lekarza z tymi, z, z dętkami. Na jednym ramieniu ma pięćdziesiąt dentek i na drugim ma pięćdziesiąt dentek, no nie? Lekarz się jej pyta, co pani jest, a ona mówi studentka. Ha, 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 ha. No. A więc jak my się już tak pośmiali, no, tak wszyscy się ucieszą, teraz tak fajnie. Ach, czuję się jak na studiach, chociaż jeszcze nie, nie, nie byłem. Ach, to moje dzieciństwo.
O, mam pomysł na ten. Może... Może tutaj pochodzę. Nie widzicie? Ja pierdzielę, ale duże. Jakież to jest ogromne. Normalnie prawie takie jak... Jak moja ma... siostra. Ha, kapujecie, moja siostra jest taka duża. Umarł. Umarł. Y, za, z, z, przepraszam. Zabiłbym się. Jak to mówił mi kolega, którego akurat znam. Mm, gul. Ach, to żelazo w pierwszym odcinku. Dobrze, a więc ja za chwilę będę kończył. Ponieważ gdyż dlatego, że mm, mam cienki net troszkę. I dlatego, żeby nie dodawać dwu, dwa dni, będę dawał krótkie odcinki. Ech, ech, ech. Lawa, żelazo. O. No to zaraz się z wami pożegnam, tylko tam zobaczę, po, po, podejdę po, po, pod lawę. Ja mam żelazo? osiem, no, na kilo w jeden starczy i tam są jeszcze. Uhuhu. Widzę, że... Dobra. I przy tej lawie skończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i czekajcie na następny odcinek mojego świetnego, czy... No może nie aż takiego świetnego, ale jakiegoś tam let's playa. Cześć.